Cześć, ja nazywam się Marcin Makowski, to jest kanał digitalnie kropka p l i zapraszam Was na minikurs Dockera. Ten minikurs będzie dosyć specyficzny, pierwsze, po pierwsze dlatego, że nazywa się minikursem, po drugie dlatego, że chciałbym spróbować go zrobić w pewnej określonej formule. To znaczy zazwyczaj jak przystępujemy do różnych kursów programistycznych, to na twarz dostajemy technologię, tak? Dostajemy po kolei instalacja, u mnie instalacja też będzie mniej więcej na początku, ale za chwilę dostajemy podstawy, tak? Robimy podstawowe rzeczy, potem coraz bardziej zaawansowane, no i poznajemy technologię, ale nie do końca rozumiemy, jak możemy ją wykorzystać albo w ogóle po co my ją poznajemy. Tak bardzo często jest i na dobrą sprawę, dopóki nie zaczniemy z tej technologii bardzo mocno korzystać, to nie do końca widzimy wszystkie możliwości, wszystkie problemy, jakie wiążą się z tą technologią. Dlatego ja was, chciałbym Was zaprosić do takiej wersji kursu, w której najpierw mówimy o problemach, a potem mówimy o rozwiązaniach. Oczywiście ja będę próbował rozwiązywać te problemy przy pomocy Dockera, ale wszędzie tam, gdzie zauważę, że być może Docker nie jest najlepszym sposobem na rozwiązanie problemu, też dam Wam znać. No dobrze, to takie trzy też ważne informacje. Kurs jest oczywiście dla osób początkujących, ale mam nadzieję, że osoby, które już trochę Dockera znają albo znają go bardzo dobrze, również do czegoś zachęcę. Przede wszystkim mam nadzieję, że zachęcę Was do tego, żebyście korzystali z Dockera i z tej technologii nawet wtedy, kiedy wydaje Wam się, że jest to troszeczkę bez sensu. Mianowicie być może macie stare aplikacje, być może macie aplikacje na Windowsie, gdzie no wdrażanie Dockera jest dosyć problematyczne, niekoniecznie chcemy instalować, albo nawet czasami nie możemy, bo administrator nam nie pozwala na Windows for Server czegoś takiego jak Docker for Windows, tak? To jest nawet nie wiem, czy do końca możliwe. Na pewno na Windows dziesięć możecie sobie zainstalować, ale nie na wszystkich wersjach serwerowych Windowsa można zainstalować Dockera obecnie. Po drugie, nawet jeżeli ten Docker nie będzie do końca teraz wykorzystywany, to samo podejście e, takie koncepcyjne, że ten Dockerfile ma się znaleźć w waszym repozytorium, na pewno pomoże Wam, Waszym kolegom i w przyszłości jako element dokumentacji kodu. No bo pierwszym takim problemem, jaki rozwiązuje ta technologia, to jest właśnie dokumentacja. Zauważcie, że jeżeli ktoś tworzy aplikację, to bardzo często zdarza się tak, że ta aplikacja nie działa u nas, a działa u niego i mamy tak zwane u mnie działa, tak? To znaczy kolega zainstalował sobie wszystkie biblioteki bardzo dawno temu, już nawet nie pamięta jakie. No a gdyby miał takiego Dockerfile'a, to by wrzucił tam wszystkie swoje kroki po kolei, przetestowałby, że działa. Ten obraz wybudowany z tego Dockerfile'a na waszym komputerze czy na waszym systemie operacyjnym też musiałby zadziałać. No, jest pewna szansa, że nie zadziała, ale jest ona minimalna, wiąże się już naprawdę ze skrajnymi e, przypadkami, gdzie jakieś e, drobne elementy e, mogą tutaj zaważyć, ale w większości przypadków ta technologia po prostu działa i to, co kolega zrobił, po prostu działa. Nie są potrzebne jakieś specjalne dokumentacje, opisy, jak instalować aplikację, bo po prostu ten opis zawiera się w Dockerfile'u, e, zawiera się w obrazie i kiedy budujemy taki obraz, a potem z niego kontener, to on zachowa się dokładnie tak samo, jak zachował się u naszego kolegi z zespołu. Nie ma takich problemów typu w jakiej wersji zainstalować biblioteki, albo w jakiej w ogóle wersji zainstalować daną aplikację, czy to ma być na przykład Python trzydziestodwubitowy czy sześćdziesięcioczterobitowy, tak? Wszystko jest e, zawarte tam. E, Po drugie, pozwala to Wam tworzyć różne wersje naraz aplikacji. I ja za chwilę będę Wam pokazywał przykład strony internetowej z dwoma kolorami, z kolorem zielonym i czerwonym, gdzie możemy te strony naraz wystartować i mając e, tak jakby to samo źródło informacji, patrzeć sobie, jak ta strona wygląda w jednej wersji kolorystycznej i w drugiej wersji kolorystycznej. Ok. I wiem, że specjaliści od frontendów za chwilę mogą mnie zjeść i powiedzieć, że na przykład w Node kropka J S-ie i w innych wtyczkach tego już się tak nie robi, że są różne możliwości, żeby widzieć zmiany stron na żywo i tak dalej, bez rekompilacji i tak dalej, ale to nie do końca o to chodzi. Przykład jest oczywiście prosty. Natomiast w typowych zastosowaniach możemy sobie wyobrazić, że nie tylko szata graficzna strony internetowej się zmienia, ale także silnik, bo być może silnik wyszukiwania, być może format e, odpowiedzi troszeczkę się zmienia, e, cała masa różnych komponentów. Co więcej, możemy sobie wyobrazić sytuację, że naprawiamy błąd. No i naprawa błędu nie powinna tylko polegać na tym, że dajemy testerom nową wersję aplikacji i mówimy: sprawdź, czy ten błąd nadal występuje, bo możemy mieć tak zwany false positive. Znacznie lepszą sytuacją jest, kiedy damy testerowi dwie wersje aplikacji przed zmianą, przed naprawą błędu i po zmianie. I wtedy taki tester może wystartować zarówno jeden kontener, teoretycznie z błędem, i drugi kontener, teoretycznie bez błędu. Stwierdzić, że jego testy nadal nie przechodzą na starym, ale już przechodzą na nowym, tak? Bo gdyby się tak stało, że również jego testy przechodzą na starym kontenerze, który teoretycznie powinien zawierać błąd, no to jest też informacja dla nas, że być może błąd wcale nie był tym błędem, o którym myśleliśmy, tak? A być może testerzy coś zmienili w swoich testach, tak? Cała masa informacji może wyniknąć z takiej prozaicznej historii. No i oczywiście trzeci powód, trzeci problem, jaki często musimy rozwiązać w I T, jest taki, że chcemy skalować nasze aplikacje, tak? Chcemy mieć więcej niż jedną instancję, chcemy je wdrażać na platformy cloudowe, chcemy przetwarzać naraz mnóstwo rzeczy z kolejek i tutaj kontenery świetnie się sprawdzają, ponieważ mając daną wersję aplikacji po prostu z miejsca możemy ją wyskalować i ten interfejs jest na tyle prosty i na tyle przejrzysty, że stał się niejako standardem na świecie. Zatem to jest taki pierwszy wstęp do tego, po co w ogóle mielibyście korzystać z technologii Docker. A teraz zapraszam Was do paru dosłownie przykładów. Przykłady będą w kilku językach programowania. Jeżeli nie widzicie to tego języka, w którym Wy programujecie, dajcie mi znać, być może przemyślę, żeby też coś dodać, jakieś dodatkowe przykłady, ponieważ ten kurs nie jest zorientowany na konkretnych programistów, a, a nawet na programistów, bo DevOpsi i testerzy też jak najbardziej, moim zdaniem, mogliby korzystać z dobrodziejstw tej technologii, tylko dla wszystkich. Jeżeli coś będzie Wam brakować, a może łatwiej Wam będzie przyswoić sobie wiedzę na Waszych przykładach, na pewno postaram się coś dodać. A zatem na początek instalacja, przykład z wersją zieloną i z wersją czerwoną strony, przykład z Javą, przykład z Pythonem i być może jeszcze z dotnetem, żeby było ciekawiej.
Zacznijmy standardowo, czyli od instalacji Dockera. Tutaj na ekranie wyświetla się akurat konsola z Ubuntu, ale dla tych osób, które nie mają ochoty instalować Linuxa albo po prostu nie chce im się w to bawić, możecie ściągnąć Docker for Windows, jeżeli korzystacie z Windowsa i to jest akurat bardzo proste, ściągamy, instalujemy i teoretycznie wszystko powinno działać. Jeżeli chodzi o Linuxa z kolei, to możemy to zrobić na dwa sposoby. Oczywiście możemy mieć po prostu Linuxa zainstalowanego, Linuxa obok Windowsa, a ja akurat korzystam z maszyny wirtualnej. Tak jest mi znacznie wygodniej, łączę się potem po S S H i już mogę działać. Jak tutaj widzimy, po prostu instaluję paczkę, następnie warto dodać użytkownika do grupy Docker. I jeżeli już taki użytkownik do grupy Docker jest dodany, to możemy sprawdzić, czy wszystko działa. Gdyby się okazało, tak jak tutaj teraz w przykładzie, że wciąż coś nie działa, warto zweryfikować, czy na pewno Docker wystartował. Tutaj akurat w systemd prostym poleceniem status. No i widzimy, nie wystartował, więc wystartujmy tego Dockera. Wylistujmy listę kontenerów. Ta lista jest oczywiście pusta, ponieważ jeszcze nic nam się nie udało stworzyć. I na początek po prostu możemy wystartować najprostszy na świecie przykład, czyli Hello World. No i widzimy, wszystko zadziałało. Lista kontenerów też jest pełna. Dobrze, to przejdźmy teraz do przykładu ze stroną zieloną i czerwoną. Tu mam obraz P H P razem z Apache, P H P w wersji siódmej. Ja mam jeszcze skrypt, w którym linkuję symbolicznie moje wersje widoków i kodu. Oczywiście te widoki i kod są bardzo proste, ale to jest przykład <laughs> dla początkujących. Teraz startuję po prostu kontener. Masa argumentów, te argumenty omówimy sobie w następnych lekcjach. Natomiast tutaj widzimy nazwę, czyli kontener z czerwoną stroną. Mamy dowiązanie portu z naszego hosta, czyli port osiemdziesiąt osiemdziesiąt cztery otwieramy na naszej maszynie i będziemy się łączyć do portu osiemdziesiątego wewnątrz aplikacji i następnie przy pomocy komendy minus v domontowujemy nasz aktualny katalog z folderem czerwony do katalogu z widokami. Jeżeli wyświetlę teraz wszystkie kontenery, to widzimy, że już wcześniej otworzyłem zarówno kontener czerwony, jak i zielony. Jeden na porcie osiemdziesiąt cztery, a drugi na porcie osiemdziesiąt dwa. osiemdziesiąt osiemdziesiąt dwa oczywiście. Mam też specjalnie, specjalnie dopisanego w E T C host namiar na moją maszynę wirtualną, dzięki czemu mogę po prostu wpisać digitalnie. U Was to będzie oczywiście I P I C.
I mam działające już dwie strony, zarówno stronę czerwoną, jak i stronę zieloną. Mogę teraz bez problemu wyedytować plik, w którym zawierają się moje informacje. Jak widzicie, to jest super prosty plik, zawiera nagłówek, stopkę i oczywiście informacje, ale możemy sobie dopisać proste hello world, czy też witaj świecie i mieć pewność, że będziemy mogli oglądać już tą naszą nową wersję strony w dwóch kolorach, tak, czyli w kolorze zielonym i czerwonym mamy witaj świecie. No to może teraz przykład z Pythona. Tutaj już tylko pokażę, jak wyglądają przykładowe obrazy. To jest na przykład Dockerfile dla Pythona wersji trzeciej. Doinstalowujemy pakiety, to oczywiście musimy dodać listę tych pakietów w pliku requirements kropka T X T i następnie możemy odpalić aplikację. Na przykładzie Java możemy pokazać coś, co się nazywa multistage build, czyli na przykład mamy dwa etapy, tak? Chcemy jednocześnie aplikację zbudować i wystartować. Możemy te dwa etapy połączyć w jeden, tak jakby, czyli mamy etap budowania, tutaj akurat przy pomocy Gradle, wybudowany plik jar, następnie możemy skopiować do kolejnego kontenera i już stamtąd wystartować. No i jeszcze bardzo podobny przykład dla dotneta, gdzie również możemy najpierw skompilować naszą aplikację, a następnie po prostu ją wystartować. Mam nadzieję, że te przykłady na początek mniej więcej Wam pokażą, jak możemy zarówno opisywać nasze aplikacje, dawać coś, co działa teoretycznie wszędzie oraz startować kilka wersji aplikacji. W następnych odcinkach porozmawiamy już o szczegółach, wytworzymy jakieś własne obrazy, własne kontenery.
To na dziś wszystko, a w następnym odcinku wejdziemy głębiej i spróbujemy już napisać jakiś własny obraz i spróbujemy zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Dzięki i cześć.